W tym momencie. Zabiłeś po... Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest drugi odcinek z kontrabandy policyjnej. A jesteśmy na granicy, próbujemy przeszukać ludzi. Wiek kierowcy 46 to jest to, czego szukamy dzisiaj. Jako naszego przemytnika. Jeżeli odcinek i seria wam się podobają, chcecie więcej, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie też suba, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem.
Atancie.
Dzień dobry, proszę pana, proszę pokazać dokumenty.
Ilios Sabik Saraszta?
Czy to jest konieczne? Oczywiście, że tak. Ten kolega ma lat 36, czy tam 7. Miko Nurmella, okej, jest git. To jest git, wszystko. Ważne do jest dobre, ważność do 2 maja jest dobra, powód praca. Praca, praca, proszę wysiąść.
Obar, obar.
A my przeszukamy trochę pana samochód. Dzień dobry. Przemytnicy z gangu węża mają węża zaznaczonego zazwyczaj. Ale tu gdzie? Tutaj w samochodzie mogłoby coś być w sumie, myślicie? Myślicie, że jak się nie dowiemy, to będziemy w stanie wykryć cokolwiek? Ja mam wrażenie, że nie wykryjemy, jeżeli się nie dowiemy od gierki, że naprawdę coś tam jest. Dobra, chyba nic nie ma, kolega. Proszę jechać. Ja nie mam żadnych zastrzeżeń tak naprawdę do pana.
Alara cio.
Na razie, do widzenia. Już wpuszczamy następnego kierowcę. Panie, klapę by pan sobie zamknął w samochodzie. Na razie, do widzenia. Perfekcyjna kontrola.
Nego dajnara.
O, ten jest coś... Powiem wam, ten jest coś podejrzany.
Rosco propszamana. Atmatur.
Ale mam wrażenie, że tego pierwszego źle zrobiliśmy jeszcze w tamtym odcinku jakby. Azad Kilicić, czy Kilić Albarak, to nie od nas. Tu jest wszystko git. Do 19 kwietnia ważna karta wstępu to git. Do 16 maja git. I ten ma lat 46. Dobra, on nie ma 7. Więc jest git, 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 git. Dobra, wyjdź z samochodu, kolego. To jest to. Jeden z naszych informatorów wewnątrz gangu pozyskał cenne informacje dotyczące... O, tu będzie kontrabanda w tym samochodzie. 100% ludzie. W tym samochodzie będzie mnóstwo kontrabandy. Patrzcie, mamy.
Propszamana. Bagrisz.
Это корейский, а сирийска на свободу.
Oj, nie, kolego. Oj, nie, nie, nie. Ty myślisz, że koty przekupisz? Ty myślisz, że mnie przekupisz? To tym bardziej mam wrażenie, że on je... O, jest!
Ступай-то, пропсай.
Znaleziono kontrabandę, 3 razy alkohol, git, git. Ja bym tu jeszcze coś poszukał, powiem wam. Jak bardzo możemy mu rozwalić ten samochód w razie W? Powiem wam, że mam wrażenie, że coś jeszcze jest w tym samochodzie. Na pewno pod maską jeszcze sprawdzimy. Dobra, kolego. W bagażniku znaleźliśmy, tam znaleźliśmy. Więc teraz przeszukiwanie pod maską. Kurczę, to przechodzenie by się przydało takie lepsze, nie? Bo tu mamy dosyć ograniczoną kamerę. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie oni mogą chować kontrabandę. Taką podstawową mam wrażenie, że znaleźliśmy. Jedyne, czego nie mamy, to takie może jeszcze dodatkowe jakieś, nie? Dobra, kolego. Samochód i tak pójdzie na sprawdzenie.
Мамная не та
Ty jesteś aresztowany za przewóz kontrabandy, czy próbę przewozu kontrabandy przez granicę. Kurczę, ilu przestępców mamy? Już mamy dwóch gości. Nice.
Паничка и залишман знает.
No nie dziwię się, że żona tak może pomyśleć. Sprawdź magazyn, już dajemy, cyk, wszystko tutaj, cyk, pyk. I wychodzimy dalej. Kolego Malinowski, prosiłbym cię, żebyś zajął się pojazdem.
At Maduro.
Ad Maduro. No i co? Wynik kontroli, F1, kontrabanda, świetny. Miejsce ukrycia kontrabandy. O, w oponach!
Всем аченай.
O kurcze.
Utroszny komisar turaje nasze wodanie.
Dobra, tego się nie spodziewałem, że w oponach. Nie było tego w tutorialu, jakby wiecie, i w ogóle nie pomyślałem o oponach. Ale to fakt, że w oponach tego jest sporo syfu. Dobra, trzeci dzień pracy nam się szykuje dzisiaj. O, poprawne kontrole. O kurcze, dwie tylko poprawne kontrole. Czy musimy w 100% poprawne kontrole robić, żebyśmy w ogóle coś zarobili, czy jak? Ile mamy tej kaski? 460, okej.
Wariszu, nam podpiewa oswobodić spadny ać posta, a Was budziet szajadiciel.
Czy może czasem jednak się by przydało ten? O, udam się na przejażdżkę.
Was danieza. Perewozku zaklutników na robotnej łagra, ać dostawicta perewozku kontrabandu na policejku bazu.
Transport więźniów do obozu pracy oraz dostarczenie przechwyconej kontrabandy do bazy policyjnej. Okej. Dobra.
Powitnica szuplicka uwlada, a dokupić instrumentów nie dimie dla waszej służy.
No dobra. Spoko.
Arbaczniej to, a drajcie razbieria za zaklutników. Paszli etoku zaklutnikodnaja, a transportnaja siem zaklutników ku policyjsku maszynu.
Dobra, areszt śledczy z drugiej strony. Tu policyjsku maszynu. Spoko, już idziemy po więźniów.
Знаешь, что шмуглиста бадуль.
Siema więźniowie.
Брать трупсая мелош.
Choroszno, a wiepier zabieri siem kontrabandu.
Dobra. Zajmij się kontrabandą, proszę bardzo.
Dice ku polickiej maszynie, ać odkryto lugażnictwo, a trem użyty pisoltnika. Eto posłuchać lugażnych pacnietno.
Sprawdzić lukę bagażową.
Peremetnicie kontrabandu, a wprzoda z waszego inwentarza na transferownej selektow pradometniki ać magazynu.
Атайте валису командиру.
Okej. A, luka bagażowa. Tu mamy sprawdź magazyn i to zabieramy, a siekierę sobie zabiorę. Dobra, i co, ja będę prowadził faktycznie?
Arbaczniej to stanowka robocnej łagra. Wy podrobku ada zaklutników, liczno et artam, ewio was znaczenia punkt.
Cel podróży znajdę na mapie. Ale że... Czekajcie, na jakiej mapie? Taka mapa, okej. Obóz pracy. Mogę sobie jakoś zaznaczyć, gdzie ja jestem. Tu jestem, czyli skręcam w prawo, jadę cały czas prosto praktycznie. Okej, włączyliśmy światła, syrenę. Kolego, ale się przepuszcza policję, co? Ale chłop palnął. <laughs> Ja dupia, ale tutaj podziałali typy. Ciekawe, czy nas może ktoś jakby zaatakować, nie? Coś takiego. W trakcie jazdy. Czy istnieją jakieś eventy losowe?
Панишка и заличмано, как ты знаешь, как.
Okej, fajnie, że żona cię zabije, jak dowie się, że wpadłeś. To może trzeba było, nie wiem, nie robić złych rzeczy, co? Kolego. Czekajcie, gdzie my teraz jesteśmy na mapie? Nie mam pojęcia. <laughs> Ale jedziemy chyba do obozu pracy, mam takie wrażenie. Że raczej w złe miejsce to nie pojedziemy tak łatwo. Te drogi są tu raczej proste dosyć. Tak mi się wydaje. O kurczę, dobra, jednak sobie pomyliliśmy drogę. Jak do tego doszło, że zjechaliśmy w to miejsce, nie mam bladego pojęcia. Tak od razu podpowiadam, nie mam pojęcia, jak to się stało, żeśmy tak źle przejechali. Ale całkiem tu ładnie nawet, no.
Będziecie mieli ładne warunki pracy przynajmniej. Będziecie mogli widokówkę mi później przesłać. No, świetnie się będziecie Ja pierdzielę, ale ci ludzie jeżdżą jak szaleńcy normalnie, bez kitu. Dobra, a jest jakaś tam traska do obozu pracy tak bezpośrednio, czy po prostu wystarczy, że będę obok jechał? Czy ja powinienem włączać syrenę na transport? Chyba nie. Dobra, dzień dobry. Ja przyjechałem z transportem. O, w kamieniołomie będziecie pracować, nice!
Otlikso. <clears throat> Eto mestie. Stanowka nażnej dambra, ać wydacie rozkaz perewozku всем zaklutników, nażnej poszli ku maszynu.
Dobra. Wydaj rozkaz przetransportowania wszystkich więźniów. Koledzy, chodźcie. Dobra, więźniowie 2, 5. W jaki sposób mam to zrobić? Do niego pójść? Siema, cześć kolego, sierżant Malanow.
Atajcie.
O, przekaż wszystkich więźniów.
Nażnej powzitca szuflicka u Włada, a dokupić odrabku instrumentów.
Co? My zawsze prebuje nuwoczka ruczko ać roboty.
Membinica! Nie tap instrumentów, nie tap kontrabandu.
Mendinica! Nie ma instrumentów, nie ma kontrabandu, proszę państwa. I to prawda. Jak najprawdziwsza i najszczersza prawda to była. To, co powiedział nam gość. Pytanie brzmi teraz za 100 tysięcy punktów, gdzie jest ten sklep Vlada jakiegoś? A, narzędzia Vlada, no dobra, jedźmy tu w prawo. A później na drugiej w lewo, no. Jedziemy. Wyłącz światła, wyłącz silnik, włącz silnik. Dobra, na spokojnie, pod prąd mijamy gościa. No gość nam tam był niepotrzebny kompletnie. Jedziemy sobie główną drogą, powinno być wszystko w porządku jak największym. Także, dobra. I teraz w lewo chyba. Ale chyba tak to powinno wyglądać mniej więcej. Narzędzia Vlada. Można byłoby to jeszcze inaczej zrobić, myślę, ale i tak daleko chyba nie ma, tak mi się zdaje. Nie jest jakoś giga źle. Dobrze, że ja mam tu wjeżdżać? Chyba nie. Chyba że to parking jest jego. Nie, no parking ma tutaj kolega, Vlad.
Dobra, siema.
Atajcie. Sorek.
Cześć, Vlad. Jakieś narzędzia powinniśmy kupić, ale jakie? To jest pytanie. Pałka policyjna, coś. Siekierę mamy. A bo nam się rozwala ten nóż jakby. Nóż szturmowy, nóż taktyczny, szturmowy, tonfa. Biorę ten nożyk. Okej, biorę lepszy nóż po prostu.
Это атабарсный тересин.
Wasz Astanow stanowka, policyjska baza. Ili wy wydajecie kontrabandu.
A, jeszcze policyjna. O kurczę, to tu jest sporo do zrobienia tak naprawdę, powiem wam. Spodziewałem się mniej roboty. A wychodzi na to, że będzie sporo. Dobra. Włączamy syrenę i jeździmy jak chcemy. Obok tartaczka przejechać. Oj! Szybę wybiliśmy w samochodzie. Ale patrzcie, teraz od razu dźwięk lepszy, wentylacja w takie upalne dni jest darmowa, co na dodatek, nie? Oj. Jakiś słupek wjechałem. Nic nie widać, jest za małe POV, mam wrażenie, do samochodów. Może można to zedytować jakoś i sobie pozmieniać, dałoby radę wtedy fajnie, pewnie. A co, samochód będziemy mogli zreperować, czy też w jakiś sposób nam on się jakby odrespi, nowy? Dobra. Powiem wam, nie wiem, jak jest taka temperatura, to ja po prostu nie jestem w stanie nagrywać normalnie. No nie wiem, ja nie jestem w stanie tu siedzieć nawet praktycznie. I cały czas jest takie jakby zmęczenie na oczach typu, wiecie, że wam się spać chce po prostu. Dobra. Wyłączamy syrenę. Można wjechać i oddać kontrabandę całą. Dzień dobry.
Otlikso. No, poszedł gwarić z oficerem naukowym, ać prekażny je wo всем zobraną kontrabandu. Eno takoże as można powziać wsie za posredstwo aż do każdej maszynu.
Wszystko bezpośrednio z samochodu, dobra. Przekaż całą kontrabandę, przekazaliśmy 195 dolarów.
Ставит Сельмана Авальваро.
Obar!
Wsiadaj do samochodu, wróć na posterunek.
A wie pierwszeli eć maszyno ać powartnickaja k kontrol gondry.
Okej. To wracamy na posterunek. W tym momencie. Zabiłeś po... Ej, nie widziałem go! Nie widziałem go, naprawdę! Ja pierdzielę, nie mówcie.
Wariciu, nam potrzeba oswobodzić spadny ać posta, ać was zdjes a ściez.
Nie, wy se jaja robicie chyba w tym momencie.
Was danieza.
Nie, że ja muszę powtórzyć cały dzień przez to?
Perewozku zakładników na robotny łagra, ać dostawicta perewozku kontrabandu.
Nie było jakiegoś O kurczę, widzowie.
Arbaczniej to, A drajcie razwieria za zakupki.
Brać tratrupskaja melo.
Masakra, widzowie.
Choroczno, a wiepier zawieri всем kontrabandu.
Oj, to się nie godzi, to się nie godzi, zdecydowanie.
Chodzicie ku polickiej maszynie, ać odkryto lugażnictwo, a trem użycie pisownika. Eto posłuchać lugażnictwa śmieszno.
Oj, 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 tak nie powinno być.
Peremetnicie kontrabandu, a sprzedaż waszego inwentarza na transferowni selektów pradometniki ać magazynu.
Ja nie widziałem tam żadnego chłopa tak naprawdę, nie? Nie wiem, mógł odejść kawałek, nie widział mnie tak samo.
Lišto was gotów ku służby.
Dobra, bierzemy siekierę.
Proszę jeść maszynu.
Przy motelu, żeby tych więźniów przynajmniej oddać. Ja pierdykam, ej, mega, mega żałuję w tym momencie tego, co się wydarzyło, żeby nie było. Trzeba będzie bardziej uważny, ale te lusterka nawet nic nie pokazują, kompletnie. Te lusterka są nic nie warte, proszę pana, proszę pana. To trzeba być uważnym, dwa... O, żeż ty.
Ach, nie tapto. Lišto ać astanowa burma broklačku te triewo, ać my nie ta przejadzi cielo. Pochwyć ta topornik z lugażnictwa, ać zbywać ostalej obstory.
Mhm, dobra, 5, 6, okej. I siekierką.
Choroczno.
Dobra.
Pierejno ać powrotny ku policejku maszynu.
No widzę, że jeszcze spora akcja do przejechania.
My madrio spielekta darog.
No jedziemy. No przynajmniej wydarzyło się coś, czego nie mieliśmy za pierwszym razem, nie? To mogę sobie wmawiać, że jakikolwiek plus, jeżeli był, to właśnie to. Że wydarzyły się trochę rzeczy, których nie mieliśmy, o których nie mieliśmy pojęcia, że takie rzeczy się dzieją. I będziemy mieli to zapewne na plus na przyszłość. Dobra. Tymczasem powiem wam, że ja tutaj podjadę i możliwe, że wam po prostu wytnę ten kawałek. Dobra, porozmawiam z nim, siema.
Przekażny je wo всем zobranu kontrabandu.
Masz wszystko.
Eno takoże as można powziać wsie za... Obar! A wie pierwszeli eć maszynu ać powartnickaja ku kontrol gondry.
Dobra, wyjeżdżamy do przodu. I ewentualnie strzelimy takie kółko po ich parkingu, jeżeli się da. Że można było wyjechać bez zaczepiania pracowników. No, przepraszam, więc patrzcie. Udało się przejechać to bez rozjeżdżania ludzi. Więc bardzo fajnie. No i teraz na posterunek wracamy. I powoli tak na dobrą sprawę będziemy kończyć dzisiejszy odcinek przygód w Contraband Police. Ja nie wiem, ile posiada tak naprawdę misji, ile dni można grać, w jaki sposób w tę wersję demo, w którą teraz gram, ale już niedługo będzie pełna wersja, więc można ją śmiało wishlistować, myślę. Ja ją już mam dodaną, także Dziękuję bardzo za oglądanie. Albo nie, jeszcze nie, jeszcze dojedziemy. Okej. Pożegnamy się na miejscu, bo możliwe, że wiecie, że dostaniemy jakąś premię albo coś jeszcze, jak wrócimy. Dobra, gratulacje, świetnie się dziś spisałeś, jak widzisz, twoja praca nie ogranicza się do ciągłego siedzenia na posterunku. Okej. Dziękuję za te garść jakże bardzo potrzebnych informacji. Kolejny dzień z głowy, koszt dzienny, utrzymanie budynków, serwis pojazdów i wynagrodzenia. Kurcze pieczone, utrzymanie pojazdów też kosztuje. Ale dużo kasy nam ciągną jakby z pensji, nie? Jeszcze. A my tu pracujemy, my tu powinniśmy zarabiać, a nie tracić te pieniądze. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.
Naja, nasze droty niebrużna zemnaja ać kontra.